Czy można mówić o wspólnocie celów, kiedy związek zawodowy, co znamy, tak, wszyscy z, z, z przykładów głośnych nawet w mediach, brzydko mówiąc, pacyfikuje pracodawcę, tak? Czyli związek zawodowy rządzi w danym zakładzie. To jest wspólnota celów, bo pracodawca dostosowuje swoje cele do celów związków zawodowych, tak? Cel pracodawcy staje się celem związku, co nie zawsze ma, czy z reguły nie ma nic wspólnego z dobrem tego przedsiębiorstwa, tak?
No właśnie.
Ja bym chciał postawić taką, skoro, skoro jest panel, to i ta pierwsza, pierwsza wypowiedź skłoniła mnie do tego, żeby zaprzeczyć może tezie i spróbować popatrzeć na to inaczej, bo mnie się wydaje, że jest trochę naiwności w mówieniu o partnerstwie.
Jasne.
To znaczy, tak jak sobie tu siedzimy, możemy oczywiście wymieniać się różnymi szlachetnymi tezami dotyczącymi partnerstwa, ale warto było prześledzić pewien tok funkcjonowania tego wszystkiego. Po to dwadzieścia lat temu nastąpiła zmiana, aby wolny rynek oznaczał, że obywatel może robić wszystko to, co prawem nie jest mu zakazane. W związku z tym niewątpliwym jest, że relacje na tym wolnym rynku są relacjami konkurencji pomiędzy podmiotami. Niewątpliwym jest również, że w każdym zakładzie pracy funkcjonuje struktura. Jeżeli mówimy o partnerstwie, to okej, ale zdefiniujmy je prawidłowo, ponieważ jest pojęcie interesu, który ustawa daje jako mandat dla związku zawodowego. Związek zawodowy nigdy nie będzie pełnił innej roli, tylko zawsze będzie reprezentował pracowników po to, żeby ich interesy były w stosunku do tego krwiożercy, prawda, zarządu, krwiopijcy, tak, krwiopijcy, były właściwie chronione.
Ciemiężyciele.
W związku z tym ja bym chciał pójść tą drogą, bo ona jest bardzo interesująca i jakby poszukać innego pojęcia, na którym moglibyśmy to oprzeć. Bo jak patrzę na wolny rynek, to zaraz okazuje mi się, że Wojewódzkie Komisje Dialogu Społecznego i różne konferencje na ten temat bardzo często mówią, używają pojęcia interesariusze. Czyli, bo rozumiem, traktuję te dwa podmioty jako podmioty, które stoją na straży, reprezentują określone interesy. I zastanawiam się, co to są za interesy. Z punktu widzenia konfliktu widzę, że tu nasze drogi się rozchodzą, to znaczy menadżerów i ludzi, którzy zajmują się pomocą w rozwiązywaniu konfliktów. Bo rozumieniem interesów dla menadżera zawsze będzie pieniądz, a dla nas nie. I teraz na poziomie idei, na poziomie na przykład naszego spotkania możemy sobie mówić, że za tym partnerstwem kryją się różne idee i że to partnerstwo to oczywiście jest takie szlachetne wskazanie. Ale tak naprawdę będziemy myśleli jednak o tym, że musi to generować odpowiedni zysk. I nie zmienimy sytuacji, że jeżeli fundusz inwestycyjny przejął zakład, to będzie naciskał na zarząd, aby on na przykład, nie oszukujmy się, dążył do eliminacji związku zawodowego. A z kolei ci, którzy funkcjonują na, na tym poziomie związków zawodowych, dążyć będą do tego, żeby albo chronić swoje pole i nie pozwalać, by ktoś inny wszedł na to pole, bądź jeśli nie uczestniczy w tym interesie, stworzyć nowy związek zawodowy, który włączy się do gry. Czyli dla mnie tutaj pojawia się bardzo ciekawe pojęcie, o którym chciałbym y, chyba zaproponować rozmowę, dlatego że na rynku, na wolnym rynku to pojęcie ma coraz większą rolę. Chodzi mi o zaufanie.
Kiedy mówimy o powstających konfliktach, to yy, my jesteśmy przyzwyczajeni i kompetencje, które wykształciły się przez dwadzieścia lat, jest to dla mnie trochę zdumiewające w części dotyczącej negocjacji, prawda, że w Polsce jednak powszechnym zjawiskiem stosowania negocjacji to są negocjacje pozycyjne. Choćby nie wiadomo ile kursów, na jakim poziomie kompetencji być, zawsze wylądujemy na poziomie negocjacji pozycyjnych. Mogę przykładów podać milion. Od, od pięciu lat obserwując konflikty w sporach zbiorowych, związki zawodowe, które w rozmowach mówią, oto nasze warunki brzegowe, prawda, i proszę iść im powiedzieć, prawda, że, że my tu nie ustąpimy. I zarząd, i prezes, który zawsze będzie oceniając ryzyko, wszedł w to ryzyko. Będzie próbował jednak tych perswazyjnych środków, żeby ugrać jak najwięcej. To jest dla mnie zdumiewające, że jakby ten poziom kompetencji negocjacyjnych, a podręczniki na ten temat, można powiedzieć, są klasyką. Zarządy nie potrafią na przykład nie mówić nie. To jest dla mnie zdumiewające. Jest spór zbiorowy, na przykład przewozy regionalne, klasyczna sprawa. My chcemy sto dwadzieścia, my chcemy dwieście osiemdziesiąt. No i jest spór, mamy nie, ale o sto dwadzieścia nie ma sporu. Jest otwarcie do pewnej dyskusji, więc jakby chcę wejść właśnie w kwestię definiowania interesów. Otóż interesy w wymiarze biznesu będą zawsze interesem finansowym, a w naszym wymiarze nie. Bo tu może być definiowane partnerstwo. Możemy powiedzieć, zapytać, na czym związkom zawodowym zależy i na czym zależy zarządowi, bo obydwie firmy w jakiś sposób pod względem brandu mogą być związane z zakładem. To może ich łączyć. Na tym poziomie może dałoby się budować partnerstwo oparte, według mnie, lepiej można je zbudować na zaufaniu, bo ona ma coraz większe znaczenie. Kultura prowadzenia biznesu, która przychodzi do Polski, ona coraz mocniej na to kładzie nacisk. Firmy budują markę, budują tą wrażliwość społeczną, budują zasady etyczne, pokazują pracownikom, że to jest dla nich ważne i też widzę coraz bardziej nawet wrażliwe, a czasami nawet histeryczne są zarządy, jeżeli patrzą, że związki zawodowe w jakimś niewielkim stopniu przekraczają przynależne im uprawnienia. Ostatnio obserwowałem taki konflikt, w którym została zawarta ugoda, po której to prezes postanowił zwolnić przewodniczącego związku zawodowego, który ten spór wytoczył. Dlaczego? Ponieważ na tablicy ogłoszeń przed tym sporem tam zostały sformułowane jakieś takie, można powiedzieć, nieprzychylne wypowiedzi na temat zarządu. No jakby się cofnąć dwadzieścia lat temu i zobaczyć, co wtedy robiono, no to w ogóle dla mnie sytuacja jest niepojęta. Ale co chciałem powiedzieć w tym względzie, jakby nie, nie chcę zawładnąć tej dyskusji, tylko zaproponować panom dyskusję, czy aby na pewno o partnerstwo chodziło. Kończąc ten wątek, właśnie chciałem powiedzieć, że yy, yy, dialog można budować jako ten czynnik, który definiowałby kompetencje. Yy, Jest ogromny nurt, w którym mówimy o tym, jak perswazyjnie ten dialog tworzyć, czyli w jaki sposób umacniać wzajemne pozycje, ale nie mówimy, jak ten dialog prowadzić. Wątek zmiany ustawy bardzo mnie interesuje, choć nie, jakby nie jestem specjalistą od tego, ale niewątpliwym dla mnie jest, o czym mówią profesorowie specjalizujący się w tym, że chyba dialog oparty, ten, ten trójstronny trzeba przedefiniować. Po to, żeby w każdym obszarze, gdzie Spotykają się ludzie dla rozwiązywania konfliktów, dyskutowali wszyscy, którzy są interesariuszami. Bo jeśli kogoś pominiemy, to powstanie nam taki konflikt, jaki wszyscy Polacy umiemy generować. Jeśli ktoś zostanie pominięty, rozwali każde porozumienie, które może się udać. To tyle.